Jak widzicie, już stanowiska są przygotowane. Mamy też nasze dwa specjalne stanowiska. Między nimi ten czerwony przycisk. Będzie to tak zwany przycisk wstydu. Kiedy go po prostu wciśniemy, zabrzmi sygnał, który co, Michał, powoduje?
No, generalnie będzie to taka iluminacja i dźwięk. Zobaczycie, to wyjdzie w praniu. Też teoretycznie dopiero testujemy. Jest to nasz debiut z przyciskiem wstydu. No ale oczywiście warto również powiedzieć o tym, że debiut prowadzącego dzisiaj będzie należał do Sylwestra Wardęgi.
Dokładnie, a ja jeszcze chciałbym dodać, że wszyscy na sali mogą czuć się bezpiecznie, bo jest z nami najsławniejszy ratownik medyczny Krzysztof Rozpara. Także wielkie brawa.
Wielkie brawa dla Krzycha.
Wielkie brawa dla Krzycha.
Mamy też dla was jeszcze jedną niespodziankę. Otóż jest to coś całkowicie nowego, coś, co wprowadzamy. Chcemy wprowadzić jak najwięcej rywalizacji, jak najwięcej emocji.
To nie jest jedyna rzecz.
I to nie jest jedyna rzecz, ale wprowadzamy dwa teamy. Team Gola i Team BOXDEL. Na końcu konferencji wylosujemy zawodników, którzy będą w naszej drużynie. Michał?
Tak jak powiedział Wojtek, będzie Team Gola, Team BOXDEL. Będziemy losować naszych zawodników i po prostu ta drużyna, gdzie nasi zawodnicy po prostu będą wygrywać walki.
Która drużyna, która wygra więcej walk, ta wygrywa. I wtedy jeden z nas musi wykonać zadanie. My oczywiście będziemy bardzo wspierali naszych zawodników, będziemy kręcili z nimi vlogi, będziemy im kibicowali, wspierali ich mentalnie. A drużyna, która wygra, czyli powiedzmy będzie na przykład, nie wiem, 10 do... Dobrze mówię? Nie, bo ile walk jest 9 walk, no to musi być na przykład powiedzmy 5 do 4.
9-9.
No to jeden z nas musi wytatuować sobie inicjały przeciwnego włodarza.
Ale grubo.
No to jest pierwsza rzecz. Nie jestem zbytnio zadowolony, bo nie chciałem sobie tatuować WG i mam nadzieję, że nie będę musiał.
Z serduszkiem.
Serduszkiem. A kolejną rzeczą, która jest również mega ciekawa, to wygrana dla największego showmana tej gali i zwycięzcą, wygranym właśnie tego.
Dobra, słuchajcie. <laughs> Słuchajcie.
Nie, dzisiaj nie dzisiejszy jestem trochę.
I to jest tak, to jest zwycięstwo dla największego showmana, ale chodzi o całą walkę. Jeżeli na przykład ja walczę z Michałem i ja robię mega duży show, albo na przykład ja zamulam, a Michał robi show i wy uznacie, kurde, ta walka nie zasługuje na miano największego show, więc wybieram na przykład inną walkę. I wtedy zwycięzca podczas gali z walki, która została nazwana mianem największego show, wygrywa.
Wygrywa samochód, który zaprojektuje Budda.
I to będzie naprawdę mega gruba fura, to jest rozpierdol, nie?
To będzie klasyk, który będzie bardzo mocno stuningowany, wyjątkowy. Myślę, że każdy będzie chciał dać się wszystko, aby otrzymać taką furę. Także dużo niespodzianek, a będzie ich jeszcze więcej.
Czyli warto być barwnym, a ja jeszcze tylko powiem ostatnią informację dla naszej publiczności. Publiczność również będzie miała dzisiaj swój udział w konferencji. Możecie zadawać pytania do zawodników, więc słuchajcie, pamiętamy, co było na ważeniu przed ostatnią galą, także zapraszamy podczas każdej z części do mikrofonu i będziecie mieli taką możliwość. Panowie, nie przedłużamy. Wam dziękuję, zapraszam na tron.
Dziękuję.